Witam serdecznie na dzisiejszym zdrapingu za czterdzieści złotych. Dziś mamy kopalnię rubinów, super linię, dużo kasy, moc szczęścia, gwiazdka z nieba, pieniędzy jak lodu, owocowa eksplozja i deszcz pieniędzy. Także ile wpadnie, to się zaraz okaże. Zapraszam na odcinek. Deszcz pieniędzy, numer czternasty. Awokado, plecak, cytryna, koniczyna, chmury, melon, prezent, ananas, balony i na koniec róża. Owocowa eksplozja numer siedemdziesiąty drugi. Awokado, melon, pomarańcza, ananas, karambola, brzoskwinia i gruszka. Winogrono, banan, figa, borówka, jabłko, truskawka i wiśnie.
No i tutaj kontrolne różne. Pieniędzy jak lodu, numer trzydziesty pierwszy, dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem, czterdzieści cztery i czterdzieści pięć, trzydzieści dziewięć, trzydzieści trzy, dwanaście, siedemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia trzy, jedenaście, czterdzieści, czterdzieści jeden i trzydzieści cztery. I tu kontrolne różne. Gwiazdka z nieba, numer dwudziesty drugi, dwadzieścia sześć, dwanaście, dwadzieścia dwa i trzydzieści cztery, dwa, trzydzieści dwa, dwadzieścia osiem, jeden, trzynaście, dwadzieścia cztery, dwadzieścia dziewięć, dziewiętnaście, dwadzieścia jeden i piętnaście. I tutaj pusto. Moc szczęścia, numer trzynasty, sześć, dwadzieścia sześć, dwanaście, trzydzieści sześć, siedem, szesnaście, trzydzieści cztery, siedemnaście, dwadzieścia cztery, trzydzieści trzy, osiem, dziewiętnaście, trzynaście i dwadzieścia osiem. I tu kontrolne różne. Dużo kasy. Numer drugi. cztery, trzydzieści, trzydzieści sześć i dwadzieścia sześć, trzydzieści pięć, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia osiem, trzydzieści cztery, trzydzieści dwa, trzy, dziewiętnaście, dwadzieścia, trzynaście i jeden. I tu kontrolne różne. Superlinie numer dziewiętnasty. Sakwa, korona, popcorn, okulary.
Dzwon, leżak, kości, słoń. Tęcza, rolki, wiatrak, serce. Rower, krab, piłka, gwiazda. Podkowa, słońce, diament. Balony, klapki, biedronka. No i tutaj kontrolne różne. Kopalnia rubinów. Numer osiemnasty. Portfel, zegarek, korona, monety, plik, świnka, sejf, korona, świnka, garniec, klucz, garniec, korale, monety, sejf, zegarek, koniczyna, plik, korale i na koniec bank. I tutaj kontrolne różne.
Podsumowując, dzisiejszy zdraping zakończył się podobnym wynikiem co wczorajszy, także okrągłym, równym zerem. Dzięki piękne za oglądanie, trzymajcie kciuki za następny draping, oby się okazał lepszy niż dwa ostatnie, dzisiejszy i wczorajszy. Wszystkiego dobrego, dużo zdrówka i wysokich wygranych. Na razie, cześć!